I co widzowie, dzisiaj tak, plan jest taki, że weźmiemy Amara do galerii i pójdziemy do Zary, kupimy mu koszulę, k***a, dżinsy, jakieś ten, lakierki jakieś i człowieku
Kwiaty.
kwiaty kupimy, k***a, znajdziemy jakąś dojebaną restaurację.
Czekolada.
Nie znaleźliśmy w końcu tej restauracji. Ty, dawaj zrobimy coś takiego, że kupimy k***a jakiś pierścionek chujowy i ty wstaniesz w restauracji i powiesz tak. Halo, chciałem coś ogłosić.
Dobra, ja to zrobię. Ja to zrobię. Ja to zrobię.
Ej, zrobisz to?
Zrobię to.
Obiecaj, obiecaj.
Przysięgam, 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 że to zrobię. Przepraszam wszystkich, bo ja chciałbym powiedzieć tak, że kocham tę dziewczynę już od tylu lat.
Nie zrobisz tego!
Mogę to zrobić.
Nie, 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 nie zrobisz tego!
Przysięgam, że to zrobię. Przysięgam, że to zrobię. To jest luz, luz.
Ja pier...
Ej, nawet jak powie nie, to będzie beka.
No.
Ludzi też to A ludzie tak.
No, no, to jak powie nie. O kurwa, a ty wybiegniesz i chuj powiesz, kurwa.
A ja kurwa, je...
To nie w maku, tylko w jakiejś do restauracji róbcie to.
Ej, robimy to.
A ty tak, kurwa! Kurwa, ty! Halo?
A, o której wy to chcecie?
Zaraz ci napiszę. Bo my jedziemy jeszcze go ogarnąć na randkę.
To jak ja mam się ogarnąć na tą randkę?
No nie wiem, no. Powiem ci tak. Dobrze wyglądaj, naprawdę.
We wszystkim wyglądasz pięknie.
Dobrze. <laughs>
Dobra, znajdźmy restaurację, siadaj. Dobra, dzwonię do Tuszola. On mi coś poleci bez kitu. Wiem, do kogo zadzwonię. Do Dagi. Cześć, Daga. A jaka jest jakaś taka zajebista restauracja w Poznaniu, że dziewczyny bym tam mógł zabrać? <laughs> Czekaj, powtórzysz? Bo na streamie jestem, powtórzysz?
No w twoim wieku się idzie do Pizzy Boys.
Chcemy zrobić coś takiego, że Amar się oświadczy dziewczynie.
No to w twoim wieku takich rzeczy się nie robi.
No dobra, no dobra.
Bo to życie.
Ale to tylko na streama, to tylko na streama.
Nie no dobra, czekaj, czekaj, daj mi pomyśleć.
Dobra, dobra, zajebiście. Dzięki, buziaki.
Git, co?
Git, co? Dobra, czekaj, dzwonię.
Super, dziękuję bardzo, do widzenia. Jest git, jest git, jest git, jest git.
Jest git, jest git.
Jest git, jest git, jest git.
Ej, jest git, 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 jest git. Dobra, odbiór za minutę, wjeżdżamy. Dobra, dzięki bardzo.
Dobra, dziękujemy bardzo. Halo.
Dobra, lecimy. Ej, dobrze, kurwa, ty byś tutaj nawet mógł się jej oświadczyć, zobacz jak ładnie, kurwa.
Nie?
No.
Najpierw spodnie i buty
Elo.
Elo.
okok.
Patrzcie, kto przyszedł. GUMIŚ, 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 GUMIŚ. Dobra, trzeba znaleźć Rossmann, ale Rossmann jest chyba gdzieś na dole.
Kurwa, na tą wieś?
Typie, no patrz, co tu jest za...
O kurwa, musisz mieć nie?
Kurwa, co to jest za sklep? Muszkę?
Bez kitu, nie?
Dobra, no wjeżdżasz z muszką, wjeżdżasz z muszką. Dobra, zapytamy się pani.
To ja, wybierajcie.
Dzień dobry. Mam pytanko. Jakby się kolega chciał oświadczyć, to jaką muszkę?
Jaki kolor?
Czerwona może, co?
Czerwona?
Tak. Jak? Jak widzowie, ty klasa, co? Gumiś? Dobra, bierzemy to. Ile to kurwa, 8 dych? No dobra, bierzemy. <laughs> Bierzemy, bierzemy, bierzemy. Dobra, dzięki.
Dziękujemy.
Dobra, czekajcie. Spodnie, tak?
Tino, Tino.
Tu do Primarka.
Co do Primarka?
No na tu będą spodnie. I będą tanie pewnie.
Spodnie będą tu, no.
Dobra, wjeżdżamy.
Pa.
Ole kurwa, jaka klasa.
Galowe.
6 dych.
Jo, kurwa, klasa.
Taniej niż ta muszka.
No Primark jest dojebany sklep ogólnie.
Bez kitu, bez kitu. Poka.
To by były git, co?
Spodnie w kant.
No, idź przymierz.
Dobra.
Idź przymierz. Co, git?
Git, nie?
Wysłałeś?
No.
Gdzie
No to poka.
Na Instagramie.
wysłałeś, kurwa? Dobre są.
Ty no kurwa klasa.
No i git.
Co?
O dawaj, wjeżdżaj, wjeżdżaj, wjeżdżaj.
Ale gdzie, kurwa, to jest kolejka, kurwa. Tu.
Aha.
To idź naokoło.
A. Więc tu jest kolejka jak chuj.
O kurwa.
Zajebać to?
<laughs>
Dobra.
Nie zajebałeś?
Nie.
To dobrze.
Kupiłem. Z
To dobrze.
Jak chuj zajebał.
bólem serca, ale...
Dobra, i teraz tak, Rossmann, Pierścionek i Douglas.
A co w Rossmannie?
Dobra, wjeżdżamy, cześć. Dobra, teraz tak, standardowa gadka widzowie, że... O, ja mam ten z gumisiem. Inny.
No to jak my się spsikamy YSL-em, to nas wypierdolą.
<laughs> Czemu?
No kurwa.
Typie, no to kupimy, chuj.
Ale czemu? Czemu tego nie popsikałeś? Albo nie wziąłeś ze sobą?
No bo kurwa, bo większa beka będzie, jak się tutaj popsika.
To Ada.
Upominkowy dla mężczyzn. A...
Dawaj na to, ja się tym wetrę.
To ty jesteś jebnięty.
No kurwa jak? Na to babka patrzy, kurwa, debilu.
Na te ibu popsikał.
A ja pierdolę.
Daj to i zobacz, jak pachnie. <laughs> To tak nie działa, no powąchaj, powąchaj, powąchaj.
No jak ty działa, no git.
A musisz ten, tak wstrząsnąć. Jak? <laughs> No, wstrząśnij, powąchaj, debilu.
No dobra, kurwa.
Dobra, już, idziemy.
Ty idioto jebany. I nas wypierdolą, nie pa, mamy przypał.
Chodź, kur...
Toż to będzie najlepsza randka mojego życia, kurwa.
No właśnie.
Pradą wypierdolony za 400.
Pradą wypierdolony i chuj. Dobra.
No i git, mamy wszystko.
Dobrze, poczekaj.
Pierścionek.
Pierścionek jeszcze. Taki kurwa.
Zielony.
Z emeraldem.
Ej, dobra, z emeraldem.
No. Dobra, teraz wjeżdżamy. Znaczy wyjeżdżamy i wjeżdżamy do kwiaciarni. Dobra, tam, tu jest kwiaciarnia, a ja cię lubię. A ja cię lubię. 4 goździki bierz, bo goździki są OP.
Dobra, no, 4 goździki pani da. A tamta mniejsza, tam taka, ta biała, to po ile? Nie, ta niżej. Ta. Dobra, to jednak nie.
Pa. Ja pierdolę, no kurwa.
Nie Amar, tylko Amant.
Jeszcze muszę się przebrać, nie? Do kibla idę.
Nie Amar, tylko Amant. Kurwa, w aucie się przebierzesz.
Limuzyna.
Ja pierdolę, z daleka wam pokażę. Co sądzisz?
Rozpierdol.
Dobrze, ja siadam tu. A tu się przebiera.
A co do środka? Dobra, poka, czekaj. Kurwa, jaka nuta. Jo! Jo! Dobra, wjeżdżasz, wjeżdżasz, w chuj.
Dobra, już się trzeba zacząć motywować.
Patrzcie to.
Ja nie wiem, czy mam zapisany ten story mam.
No mega, kurwa. Zjedz to.
Masz na pamiątkę.
Zjedz to.
Kurwa, rozjebał kwiata, ja pierdolę.
To panowie i panie, za dzisiejszą randkę, za moją być może przyszłą żonę. No i żeby ryzy siedziały, nie? Tak jak powinny.
Yo!
I teraz już jest jazda, nie? Teraz już się muszę motywować, se wkręcać.
Pa, idzie, idzie, dobra, wysiadamy.
Idzie? Idzie, idzie. Gdzie?
Wysiadamy. O kurwa.
Ja to muszę zobaczyć.
O
Siemka.
Wow.
kurwa.
Cześć, cześć. Cześć, proszę cię bardzo.
Mam dla ciebie miśka.
Czekaj, czekaj, tylko się jeszcze przy...
Proszę cię bardzo.
O kurwa, misia ma dla niego.
Mam dla ciebie miśka.
Dobra, cześć.
Trzymaj. Dziękuję.
Pięknie wyglądasz. Wow.
A ma ciebie nie widać w kamerce.
Dziękuję.
Stańcie tutaj, to będzie lepiej się wam gadało. Dobra.
Pasujemy. Nóżka do ten.
Jaki miś, dziękuję bardzo, ale nie mogę się na ciebie napatrzeć.
Ej, dobra, wy widzowie nie widzicie, jak ona wygląda.
Uff.
Cholera.
Doświetlę.
Nie, no pięknie ci w okularach.
O kurwa, teraz git w chuj.
Wow.
Selky podtržítko 12 vyslal a
O kurwa.
Wow.
100.
Dziękuję bardzo. Można? Piękna jesteś. Zapraszam. Zapraszam.
Ja robię za oświetleniowca, kurwa.
Zapraszam.
Pa, otworzyłeś drzwi. Dobrze się zapowiada. Dobrze, dobrze, dobrze. Siadaj, siadaj. No niestety, no nie zwracajcie na mnie uwagę, tak?
Gotowałem coś specjalnego.
To znaczy?
No na pewno będziesz się dobrze bawić. Nie wstydź się.
Masz bardzo duże oczy.
Masz bardzo piękne oczy.
Nie mogę, nie mogę. I co, na rynek jedziemy?
Tak, no.
Ja was rzucę pod stodołą.
Mamy tam rezerwację.
Okej, okej.
W stodole kebab, tak.
No, 100 kebab.
Nie, oni kłamią. Nie zrobiłbym ci tego. Nie wezmę cię na kebaba.
Ja mogę iść na kebab. Ja nie mam problemu.
Ale kebab jest zajebisty właśnie.
Ale to będziemy
Przecież dobry kebab.
Stodoła jest zajebisty kebab akurat.
już chodzili na kebaba następne 10 lat, no ale no dzisiaj trzeba zaprezentować.
Dzisiaj coś innego. Tak, dobra, dobra. Rozumiem.
O kurwa.
Ci się podoba mój samochód, który wynająłem.
Bardzo mi się podoba. I to, że mamy szoferów i kamerzystę, no właśnie.
Kamerzystów. Jesteś jak Kim Kardashian.
No.
No jak widzowie, co sądzicie?
Pasujemy do siebie? Mi się wydaje, że bardzo.
Kolorystycznie pasujemy.
No właśnie.
A specjalnie dobraliście nam czerwoną?
To był fart akurat.
Przeznaczenie.
Dobrze? Dzięki, Alan bracie. Człowiek.
Dziękuję, dziękuję.
Wszystko?
Dobra, gdzie idziemy? Bo trochę zimno.
4 minutki z buta. Spacerek jeszcze.
Bo mi to...
Chcesz szluga?
<laughs> Nie, dziękuję. Ale jak ty chcesz?
Nie pal, kurwa, bo się perfumy pójdą jebać.
Bez kostki?
Muszę zajarać.
Dzięki. Musisz zajarać?
Mhm.
No i Prada w pizdę, kurwa, bo szluga zajarał skurwy dojebany.
Dawaj.
Ja powiem wam tak. Mnie tutaj nie ma.
A ty teraz co w życiu robisz? Czym się zajmujesz na co dzień?
Kradnę, co popadnie, co w rączki wpadnie.
Dzisiaj skradłeś mi serce.
Nie, tak naprawdę. A.
O kurwa.
Podobają ci się te kwiatki?
No ładne są, ładne są.
Lubisz białe?
Ciemne też fajne.
Ciemne też są fajne.
O.
Ja wolę białe.
Wolisz białe? No dlatego dostałam białe.
Dlatego ja wybrałem białą.
A co to za kwiatek, wiesz?
Ten? To jest goździk.
No. Kobzik, no. Bo cię sprawdzam, czy na pewno sam wybierałeś.
Tak romantycznie, nie? Jak we Włoszech. Mówię po włosku.
W chuj we Włoszech.
Gdzie odpowiedź, dobra,
Uważasz włoski za romantyczny? Jaki jest twój język miłości?
Ja uważam, że polski jest bardzo ładny.
Myślałem, że mój.
Dobra, gdzie to jest? To jest to?
Proszę.
Bo ja wejdę pierwszy może. Ej, dobra, co my wybraliśmy?
Ale ja ci chciałam odpowiedzieć.
Co to jest? Dzień dobry. Rezerwacja była na 20. Dla trzech osób, no. Okej, super.
Kelnerze?
Ej, powiem wam tak. Daga pojebało, co to jest za restauracja.
Okej. Dzień dobry. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Chuj, pokaż te wina.
No dawaj, Dawid.
Prosimy.
Tak.
Podoba ci się?
Podoba mi się.
Cieszę się.
A mama chce wiedzieć, tak, żebyśmy mogli coś tutaj stworzyć, tak? Po tej randce i mieć następną.
Siema, to ja fotel.
Jakie wartości są dla ciebie ważne w życiu?
Ważna jest dla mnie przyjaźń. Ważna jest dla mnie lojalność. Ważne są dla mnie pieniądze, alkohol,
Z takich najważniejszych?
prawdomówność.
No, na przykład pomysłowość.
Mi wyjebie zaraz kora, kurwa.
Aby nie nudziło się. Teraz ja zadam jakieś pytanie.
Nie, no to są ode mnie, to od mojej mamy są pytania. No trzeba było się przygotować.
No ale dla ciebie co jest ważne u chłopaka?
Chłopaka, w sensie jakich cech szukam?
Mhm.
No właśnie taka spontaniczność, a też, tak jak wspomniałeś, lojalność. To jest dla mnie bardzo ważna cecha. Też przyjaźni szukam, głównie w relacji. Później moja mama chce wiedzieć, czego oczekujesz od siebie.
Od siebie?
Od siebie samego.
Kurczę, przede wszystkim sukcesu chyba. Teraz ode mnie pytanie.
Słucham. Zastanów się dobrze.
Masz fetysz stóp?
Nie mam.
Ja mam.
A jak nie mam stóp?
Nie. Jak to nie masz stóp?
To jak nie mam?
Można chyba ogarnąć nowe. Masz stopy.
No mam. No ale sprawdzałam, czy byś mnie kochał bez stóp. Nie no, fetysz stóp, stary, gdzie cię w życiu poniosło?
A co w tym złego? Różne ludzie mają upodobanie.
No co cię kręci w stopie? Porozmawiajmy o tym.
Rozmiar 36, 7 i pół.
I pół. <laughs>
Ja myślę, że kelnerka myśli, że my nie
Gdzie ta spontan?
No właśnie szukam.
zapłacimy za to.
Szukam jej. I moja mama chciałaby też wiedzieć, czy Wronek jest wolny i czy można się umówić. Mama kazała numer zapisać.
O kurwa, no dobra.
A co na to twój tata?
Nie mam kontaktu z tatą.
A, okej.
O ja pierdolę.
Za dzisiejszy wieczór.
Za dzisiejszy wieczór. Dobre. Nie przepadam za winami.
No takie krakersy.
No.
Co za kurwa debil. Debilu, tego się nie zdejmuje, kurwa.
Ja jestem z getta, kurwa.
No dobra.
No. Ej, dobra, mega mi się to spodobało teraz. Zaraz domówimy jakąś wódkę może, co?
No.
Już?
Kurwa, ja za was nie zapłacę z 800 zł, to chuja.
Już?
A ty, Wronek, co tam jeszcze zamówiłeś do tego?
Kurwa, pierogi.
Pierogi?
A wy?
Ja tylko to, ja jakoś tak...
Co? A ty?
Ja też.
Co?
No mamy winko.
A ty kurwa jesteś jakiś rozjebany? Widziałeś kurwa te ceny zapierdolone?
Wronek, przeczytasz wiersz, będziesz lektorem, który napisałam.
Dobrze.
Doczytasz się?
Dla mnie?
To dla ciebie.
No dobrze. Mój ukochany i w gwiazdach mi pisany. Oby nasza pierwsza randka skończyła się z ranka. Niech ten miś przypomni ci o naszym spotkaniu i o moim pełnym zaangażowaniu. Wyglądasz, jakbyś dzisiaj był mój, a gwiazdy przy tobie to chuj. A teraz uśmiechnij się od ucha do ucha i chodźmy się ruchać.
By nasza pierwsza randka nie obyła się bez jebanka.
Jak ci się podobało?
Zakochałem się w tobie. No, jestem rozkurwiło mnie to, ja po prostu nie wiem, co mam teraz pomyśleć. Ale tak na pierwszej randce? No nie będziesz mnie miała za jakiegoś, nie wiem, wieśniaka?
A o czym ty mówisz teraz?
Bo tam chyba padły wersy, chodźmy się ruchać. Chyba nie, co?
Wiesz, to był taki wierszyk, żeby się uśmiechnął.
Chciałbym właśnie, żebyś nie myślała o mnie w taki sposób, że chcę tylko, wiesz.
Już?
A ty byś mi wiersze takie pisał?
Tak. Twoje oczy są brązowe niczym piwo Harnaś. Jestem ucieszony z tego, że mogę z tobą to wino pić.
Są z tobą.
I że mogę z tobą ten krem wpierdalać, a jak się oświadczę, to ma drzeć pizdę cała sala.
Przepiękne.
Podobało ci się?
Podobało mi się, podobało mi się, bardzo mi się podobało.
Cieszę się. Cieszę się. Napiszę ci piosenkę. Tak.
A ty umiesz śpiewać?
Umiem.
A zaśpiewasz?
Na starej picy młody chuj się ćwiczy.
Tutaj?
No.
Nie rób tego, kurwa.
Nie płacz.
No, wzruszyłem się aż, bo wiesz, poezja trochę ten, nie?
Walej tą zupę, a nie jej się w cyce patrzysz z wyrolu.
Trzeba emocji włożyć w to wszystko. A co miałbym ci zaśpiewać?
Twoją ulubioną piosenkę.
Moją ulubioną piosenkę? And chewy some hot nigga. Like a tradition, see when I shot nigga. Like you said we twirl if you drop nigga.
No to teraz jeszcze musisz im hotel zafundować.
And we killing my is on my block nigga. Mega dobrze się bawię.
Tak? To się cieszę. A jest jakiś plan, że idziemy gdzieś dalej? Się gdzieś przejść?
O, i znajdziemy idealne miejsce na niespodziankę.
Niespodziankę?
Kurwa, ej, on się na tym moście oświadczy. A nie tutaj, co?
Spoko.
A jarasz trawę? Nie? Okej. Ale przeszkadza ci? Jak ktoś? Nie? Zajebiście.
Twoje życie, rób co chcesz, nie?
Okej. Ja lubię.
Spoko. A od czasu do czasu, czy tak?
Sporadycznie, nie?
Parę razy dziennie.
No.
Ej, gdzie tu jest łazienka? Zaraz wrócę, dobrze?
Dobrze. Ej, dobra, to jest trudniejsze niż myślałem.
<laughs> Co?
Kurwa, ja myślałem, że tu wjadę, będzie tralalala, to kurwa nie.
Nie.
Ciężko jest, kurwa.
Ej, dobra, oświadczysz się na moście. Most będzie taki oświetlony, tam się oświadczysz.
Ty, ciężej jest niż myślałem, chuja. A to jest takie chujowe, chcesz to dojebać, kurwa, dopierdol.
No, mogę zjeść, daj.
Kurwa, co ona przyniosła? Ty 40 zł za wino, kurwa, to ona chyba śmieszna.
Ja myślałem, że to przyjdzie butla, kurwa, wiesz. Że się tu najebę. Dobra, dobra, może widzowie niech pomogą szybko jakieś, co mam powiedzieć, co mam, wiesz.
Co się...
Niech pomogą, pomóżcie trochę, kurwa, dla brata w potrzebie do chuja.
Co Ile ma kolczyków na przykład?
Dole, nikt na czacie nie ma rizu. O, dziękujemy.
O, dziękuję bardzo.
A, i jeszcze nawet odwrotnie talerz, ty.
7 dych i chuj.
No odwrotnie, ile?
7 dych.
O, wraca, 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 piękna. Jak było?
Jestem. Zgubiłam się na dole.
Ej, dobra, bo ja mam 20%. Jest przypał. No ale nie no, wstyd mi tutaj zapytać o ładowarkę.
Czemu? To ja zapytam.
To idź. Jak ci się Wika podoba?
Fajnie.
Tak?
No, szerokokątny odpalony.
No. A mogę na normalne zmienić. O kurwa, jaka różnica jest. <laughs> A cała randka była na szerokokątnym, kurwa.
Słucham?
Dwa razy krem Bruce Lee, coś takiego?
Co tam było?
<laughs> Bruce Lee, kurwa. Dobra, liczymy, ile razy się spojrzy na cyce. Czemu piszecie jedynkę i dwójkę?
Choroby.
Tak.
A, dobra, bez kitu liczycie, ile razy spojrzał, dobra, sorry.
Na co spojrzałem oczyma normalnie? Twoje piękne oczy.
Co?
Staram się patrzeć.
Nie! Nie o to chodzi nawet.
A ile masz kolczyków?
No tylko tu. A ty masz jakieś?
Nie.
A tatuaże?
Mam.
Co masz?
Ręce.
Też mam.
Brzuch.
Też mam. Nogi też mam.
Ręce, brzuch.
I bardzo proszę, krem z białą czekoladą. Dziękujemy.
To nie macie gotówki?
Na koncie.
A nie masz tyle na koncie, czy co?
Chciałem dać napiwek. Wstyd mi trochę dychę dawać na piwko tylko. Dobra, widzowie, zapłacone. Do widzenia.
Mega dobrze się bawiłem. Jak się bawiłaś, Wiki?
Fajnie, fajnie.
Fajnie było, co?
Mogę tak?
Mi się mega podobało.
Byk. Czarny byk.
Usiądź na byku.
Nie. <laughs> Kurwa. Kurwa, i wyglądasz jak twój stary sprzed, kurwa, dwóch...
Ej, zrób nam potem z tego, błagam.
O.
O Boże.
A po co te żabki? Tam jest most, widzowie. Co?
Nada.
22 jest.
Banet.
Banet nasz alkohol.
Banet jest to.
Ej, czemu ty płaczesz?
Amar nie płacz, jest dobrze.
Bo mi kurwa wiatr wieje w oczy.
Wzruszył się po prostu chłopak, no tak pięknie dzisiaj.
Wzruszyłem się. Tak dzisiaj było super, że...
I tutaj gdzie ta? Kurwa, bo Halo, halo. Działa, działa, ej, działa. Dobra, dobra, ej, gdzie oni są? Tam? Dobra, z drugiego telefonu. Dobra, Amar się oświadcza. Ostatni akt, kurwa, randki. Jesteśmy, jesteśmy.
Jesteśmy?
Jesteśmy. Ej, kwiaty zostawiliśmy. Co?
Przepraszam panią. Taka nietypowa sytuacja. Czy mogłaby pani dla mnie nagrać jeden bardzo ważny dla mnie moment?
А ні, не можу, бо в мене нема pieniędzy, я ото таку визвала таксовку, я jestem з України, і в мене український номер.
Dobrze. A. Dobra, dobra, w porządku, dzięki.
Co?
Przepraszam was, czy moglibyście minutkę nagrać mi jeden bardzo ważny moment w moim życiu? Chwilkę potrzymacie tylko kamerę.
Tak, spoko.
Wiktoria.
O Jezu, a to już się nagrywa?
Dzięki tobie. Tak, to się nagrywa. Tak. Dzięki tobie stałem się tym, kim jestem. Zmieniłaś moje życie na lepsze. Nie wyobrażam sobie życia bez ciebie.
Nie.
I po prostu dziękuję ci za wszystko i chciałbym, żebyś została moją żoną.
Nie.
Czy wyjdziesz za mnie?
Nie no, ale jaja sobie teraz robisz. Po tym, co ostatnio mi zrobiłeś, w tym momencie się pamiętam.
Kurwa jebana mać! Kurwa mać!
Dalej mamy nagrywać?
Kurwa jebana, nie, dziękuję bardzo.
Proszę.
Kurwa jebana mać!